Paryż, dwudziestego piątego lipca dwutysięcznego roku. Charles de Gaulle, największe lotnisko we Francji.
It's a nice day, light winds, perfect day for flying.
Wiatr jest słaby. To idealny dzień na lot. Lot czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt do Nowego Jorku szykuje się do startu.
There's a hundred passengers on board, six cabin crew, flight crew, which consists of captain, first officer, flight engineer.
Na pokładzie znajdują się setki pasażerów, stewardesy i personel latający. Wśród niego kapitan, pierwszy oficer oraz technik pokładowy. Niecałe dwie minuty po starcie wszyscy są martwi.
The world's safest and most stylish plane plunged to Earth after seconds.
Najbezpieczniejszy i najbardziej stylowy samolot runął na ziemię. Lot czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt spada na hotel sześć i pół kilometra od lotniska. Na ziemi giną cztery osoby.
Police have sealed off the entire area.
Policja zamknęła cały obszar.
The crash site is a scar on the landscape.
Miejsce katastrofy wygląda przerażająco.
There is debris everywhere.
To, co leży na ziemi, w niczym nie przypomina Concorda.
There's very little left.
Co stało się z lotem czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt? Korzystając z dowodów materialnych, amatorskiego nagrania i danych z czarnej skrzynki, odtworzymy każdy szczegół katastrofy. Dlaczego Concorde się rozbił? Concorde to ikona. Jedyny ponaddźwiękowy samolot pasażerski, który pokonywał trasę z Londynu do Nowego Jorku w niecałe trzy godziny.
It was developed by a British-French consortium in the first years of the seventies.
Opracowało go brytyjsko-francuskie konsorcjum. W chwili wypadku przewoził pasażerów już dwadzieścia lat.
By the time of the accident, it had been flying for about twenty years, carrying passengers.
Przez dwie dekady nie doszło do ani jednego śmiertelnego wypadku Concorda. Dlaczego w tym przypadku było inaczej? Źródłem kluczowych dowodów jest czarna skrzynka samolotu.
There are two recorders on the aircraft.
Samolot ma dwa takie rejestratory.
One's the cockpit voice recorder.
Jeden nagrywa głosy pilotów, a drugi parametry lotu.
The other one's the flight data recorder. And that takes in things like engine throttle, engine speed, landing gear position.
Pozycję dźwigni przepustnicy, prędkość czy położenie podwozia. Podczas rozbiegu na pasie startowym skrzynka zarejestrowała niepokojącą anomalię.
Engine number one, the leftmost engine on the wing, loses twenty-five percent of its thrust.
Silnik numer jeden traci dwadzieścia pięć procent ciągu, a znajdujący się obok silnik numer dwa traci dziewięćdziesiąt siedem procent ciągu.
Engine number two, in the loses ninety-seven percent of its thrust.
A lack of thrust in the engine is a real problem.
Bez odpowiedniego ciągu samolot nie ma wystarczającej prędkości do wytworzenia siły nośnej.
It gives the plane speed. And when you've got speed, you have lift.
Innymi słowy, Concorde nie może lecieć.
Lot czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt zaledwie dziesięć sekund po starcie porusza się z prędkością trzystu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Wtedy czarna skrzynka rejestruje przerażający komunikat.
The air traffic control tower makes a call to Air France Flight four five nine zero, indicating that they can see flames.
Kontroler kontaktuje się z lotem Air France czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt i mówi, że widzi płomienie. Samolot porusza się teraz z prędkością trzystu czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Musi podjąć próbę startu. Jednak rozmiar katastrofy jest oczywisty. Na tym amatorskim nagraniu widać ogromny strumień płomieni o długości około czterdziestu metrów, ciągnący się za samolotem. Czujniki alarmują załogę, że chwilę po starcie doszło do pożaru.
There's an alarm that says that there's a fire in engine number two.
Włącza się alarm, który sygnalizuje, że w silniku numer dwa występuje pożar.
The flight engineer pulls the fire handle, cuts off fuel flow to the engine, and discharges the fire bottles.
Technik pokładowy pociąga dźwignię, która odcina dopływ paliwa do silnika i uruchamia system gaśniczy.
And that's designed to prevent the engine fire from spreading to the rest of the aircraft. And what it does do is it completely cuts off thrust from that engine.
Tym samym wyłącza silnik generujący ciąg. Jeden silnik nie działa, a drugi jest uszkodzony. Muszą utrzymać prędkość lotu.
For all aircraft, there's something called sweep speed, and this is when your aircraft is not going fast enough and then it will start to pitch up and drop back down to the ground.
Wszystkie samoloty mają tak zwaną prędkość przeciągnięcia. Jeśli samolot leci wolniej, nie jest w stanie utrzymać się w powietrzu. Aby w sytuacji awaryjnej utrzymać odpowiednią prędkość, trzeba zmniejszyć opór powietrza. Jednak czarna skrzynka ujawnia, że wszystko sprzysięgło się przeciwko nim.
The co-pilot noticed that the landing gear wasn't retracting, and that keeps the drag up and makes it even harder to climb.
Podwozie nie chciało się schować, co zwiększało opór i utrudniało wznoszenie. Utrzymanie ciągu to teraz priorytet.
thirty-five seconds after the shutdown of engine number two, engine number one starts to fail again.
trzydzieści pięć sekund po wyłączeniu silnika numer dwa, silnik numer jeden ponownie traci sprawność i chwilę później przestaje działać.
A few seconds later, fails completely. So now the aircraft is operating only on two engines.
Zostały dwa silniki. Concorde zbliża się do prędkości przeciągnięcia.
Black box data shows us that not only was Concorde not reaching that minimum speed it needed to, but actually the aircraft was slowing down at dangerous rates.
Według danych z czarnej skrzynki nie tylko nie osiągał minimalnej, wymaganej prędkości, ale wręcz zwalniał w niebezpiecznym tempie. Minutę i pięć sekund po starcie prędkość spadła do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
As the Concorde slows down, the wings stop generating lift.
Skrzydła generują coraz mniejszą siłę nośną.
And when that happens, the Concorde gets close to crash.
Concorde jest coraz bliżej katastrofy. Czy przyczyną katastrofy jest pożar silnika? Czujnik informuje o pożarze silnika numer dwa. Wieża potwierdza, że ogień wydobywa się właśnie stamtąd. Ale dowody wskazują na coś innego.
After they shut down the engine, discharged the fire bottle that flame was still coming from the wing.
Mimo wyłączenia silnika i opróżnienia gaśnic, płomień wciąż wydobywał się ze skrzydła.
So that would indicate that it wasn't number two engine that was the primary source.
Silnik numer dwa jednak nie był głównym źródłem pożaru. To zdjęcie zrobiono tuż po starcie.
You see the Concorde taking off, landing gear extended, but the flames emitting.
Concorde wznosi się z wysuniętym podwoziem, a płomień wydobywa się spod skrzydła. Po powiększeniu zdjęcia wyraźnie widać, że źródło ognia znajduje się obok silnika. Pęknięta opona doprowadza do wypadku lotu czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt.
Now we need to know why the tire failed. So we're looking at the edges of the tire.
Musimy dowiedzieć się, dlaczego pękła.
While most of the edges are frayed and blowout, there are two edges that look like it's cut and they fit together perfectly.
Większość krawędzi jest postrzępiona, ale dwie wyglądają tak, jakby coś je przecięło i idealnie do siebie pasują. Wybuch opony nie powoduje powstania prostych krawędzi, jednak na pasie startowym znaleziono coś, co mogło przeciąć oponę. To pasek metalu.
When we marry up pieces of the tyre fragment where the cut was, that metal strip matches perfectly.
Idealnie pasuje do miejsca, w którym pękła opona. Musiał przeciąć ją ten pasek metalu.
We know that that tyre was cut by that metal strip.
Mały kawałek metalu powoduje śmierć stu trzynastu osób. Jak znalazł się na pasie startowym? Pasuje do listwy ochronnej z silnika C F sześć pięćdziesiąt.
One of the aircraft that had taken off before Concorde was a D C ten, which used that engine.
Przed Concordem startował D C dziesięć, który używa takiego silnika.
There's an image of this specific D C ten that had taken off five minutes before Concorde.
Mamy jego zdjęcie. Widać na nim, że brakuje kawałka listwy ochronnej.
You can see that it's missing that chunk of wear strip.
Maintenance records show that the D C ten had had this strip of metal replaced,
Z historii napraw wiemy, że w tym D C dziesięć tę listwę wymieniono. Naprawa miała miejsce dwa tygodnie przed katastrofą Concorda.
and it was that piece of metal that was found on the runway.
Właśnie ten kawałek znaleziono na pasie startowym. Mamy już wszystkie informacje potrzebne do odtworzenia przebiegu katastrofy Concorda.
The tire on Air France Flight four five nine zero runs over a strip of metal,
Opona samolotu przejeżdża po kawałku metalu na pasie startowym i w rezultacie wybucha.
cuts the tire, the tire bursts.
Fragments of the tyre puncture fuel tank number five.
Kawałki gumy przebijają zbiornik paliwa numer pięć, co wytwarza potężną falę ciśnieniową i powoduje oderwanie się kawałka zbiornika.
That creates a massive shock wave, blowing out sections of the tank.
Wyciekające paliwo się zapala. Pożar uszkadza dwa silniki Concorda.
With two engines out and the landing gear stuck down, the aircraft can't reach its required speed and ultimately can't generate enough to
Z dwoma wyłączonymi silnikami i zablokowanym podwoziem samolot nie może osiągnąć odpowiedniej prędkości i wygenerować odpowiedniej siły nośnej. Nie da się nic zrobić, by uratować lot czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt. Ginie stu dziewięciu pasażerów. Na ziemi życie tracą jeszcze cztery osoby. Cała flota Concordów zostaje uziemiona na czas modernizacji, która ma uczynić je bezpieczniejszymi. Ikoniczny samolot powraca do użytku dopiero po roku.
Noisy, old-fashioned, but still the most spectacular aircraft around.
Spektakularny Concorde powrócił dziś rano do regularnych lotów, startując z Heathrow w kierunku Nowego Jorku.
Concorde roared back into regular operation this morning, lifting off from Heathrow, bound for New York.
Ale świat odchodzi od marzenia o naddźwiękowych lotach. Concorde zostaje wycofany po trzech latach.
B A zero zero two leaves John F.
B A zero zero dwa opuszcza lotnisko Kennedy'ego po raz ostatni.
Kennedy Airport for the very last time.
dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące trzeciego roku Concorde odbywa ostatni lot.